Katarzyna Cichopek zabrala córkę do Dubaju nie tylko miejsce, to doswiadczenie, zdjęcia. Jak pokazały ostatnie miesiace, Katarzyna Cichopek to jedna z naczelnych podrózniczek polskiego show biznesu. Choć na co dzień bywa głównie w Pytaniu na Sniadanie i na planie M jak milosc. To jednak, gdy tylko moze, wylatuje z ukochanym Maciejem Kurzajewskim poza granice naszego kraju. Sprawdź się, kim z afery kurzopkowej jesteś? Katarzyna Cichopek, Maciejem Kurzajewskim czy Paulina Smaszcz, psychotest. Całkiem niedawno Kasia postanowiła wybrać się na damski wypad z córka. Dziewczyny za cel podróży obrały sobie Dubaj. Od 20 lat w kwietniu wyjeżdżam z Polski na krótki urlop. To taka moja tradycja. W tym roku jadę tylko z Helenka tam, gdzie jest ciepło i gdzie możemy być anonimowe, mówiła w rozmowie z Super Expressem. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Gwiazda TVP zdążyła też pochwalić się kilkoma nagraniami i zdjęciami z podróży. A urywki z arabskiej przygody możemy podziwiać na jej Instagramie. Tam też Cichopek podzieliła się w środę nowym zdjęciem wprost ze słynnego wieżowca Burj Khalifa. Kasia tego dnia wystylizowała się w zwiewna sukienkę, ozdobiona fantazyjnymi wzorkami. Refleksyjne zdjęcie w oknie opatrzone zostało edukacyjnym podpisem. At the top. Dubaj to tygiel kultury i możliwości, to nie tylko miejsce, to doswiadczenie. W Dubaju przyszłość jest teraz. WOW, zachwycała się aktorka. Zobaczcie, jak się ubrała na zwiedzanie. Elegancko?